Witam wszystkich serdecznie w podsumowaniu naszej piastowskiej kampanii. Dawno nie robiliśmy żadnego pocztu władców, bo nie graliśmy do końca, tak więc jest okazja, zrobimy. Nasz pierwszy praktycznie przywódca, którym graliśmy, to książę Siemowit. Żył krótko, zmarł zaledwie w wieku lat pięćdziesięciu dziewięciu z przyczyn naturalnych. Żył lat, tak pięćdziesiąt dziewięć już mówiłem, rządził lat osiemnaście, czyli nie za długo. Był odważny, szczery i opanowany. Dość dobry żołnierz, honorowy, szlachetny władca. Walczył dobrze w obronie, jak i w ataku. Był no, takim krwawym, agresywnym atakującym i niestety pod koniec życia stał się niesprawny. Zmarł z przyczyn naturalnych, prowadził osiem wojen, wszystkie ofensywne i to już on przyjął naszą wiarę, czyli odszedł od religii słowiańskiej i stał się pierwszym judaistą. Strachu jakoś specjalnie nie budził. Okej, potem władzę przejął jego syn, książę Krzesław. Żył lat sześćdziesiąt sześć, z tego pięćdziesiąt jeden rządził, czyli w bardzo młodym wieku zasiadł na tronie. Był ufny, opanowany, ułożony, ale uparty. Interesował się, w sumie wychowanie miał no, szpiegowskie, związane z wywiadem. Był uwodzicielem, mistrzem jakichś intryg, no, początkującym myśliwym, był również pielgrzymem i był bystry. I był również homoseksualistą. Wychowanie, a okej, czyli on na koniec życia musiał zająć, poczekajcie, czemu? Zarządzanie? Nie wiem, musiał zrobić całe drzewko i potem zmienić, zakładam. Prowadził osiemnaście wojen, czternaście ofensywnych i cztery defensywne. No i potem mamy Macieja pierwszego, pierwszego króla Polski. I z tego co widzę chyba również twórcę kultury łomżańskiej, która później się rozwinęła. Żył lat pięćdziesiąt osiem, z tego trzydzieści osiem u władzy, wojowniczy dwadzieścia osiem wojen, piętnaście ofensywnych, trzynaście defensywnych. Ufny, zadowolony z siebie i pożądliwy. Mistrz dyplomacji August, czyli budził podziw i szacunek wśród swoich poddanych. Pielgrzym, aby się odstresować, lubił chodzić do burdelu i pić. No, gdzieś tam najprawdopodobniej załapał chorobę weneryczną. Pod koniec życia stał się niesprawny i był poetą.
Tak więc pierwszy król. Później mamy jego syna, króla Aki pierwszego, króla Polski, również już kultury łomżańskiej. Też jak jego ojciec zmarł ze starości, a zobaczmy. A nie, ten król zmarł, zapił się na śmierć, no to nie tak przyjemnie. Ale okej, ten zmarł ze starości, żył lat sześćdziesiąt dziewięć, z tego trzydzieści dwa u władzy. dwadzieścia sześć wojen, czternaście ofensywnych, dwanaście defensywnych. Zmienny, pracowity i pożądliwy. Bardzo wykształcony mistrz filozofii, dbał o jedność ciała i umysłu, był naukowcem, badaczem, znany jako mądry człowiek, był teologiem. Podejrzenie, a raczej pewność jest, że nie był synem żony króla, jego matka była kochanką. Również lubił uczęszczać do burdeli i był pielgrzymem. Potem mamy króla Macieja drugiego, to też jest syn poprzedniego władcy, czy... Tak, to jest... Maciej drugi to jest syn. Tak mi się przynajmniej zdaje. Żył lat sześćdziesiąt osiem, z czego dwadzieścia sześć u władzy, nie za długo. Zmarł ze starości. Sporo walczył, dwanaście wojen ofensywnych, jedna defensywna i chyba to... A nie, to już jego ojciec zreformował wiarę, to ciekawe. Czyli to już Aki zreformował, a... Tak, jego syn y, został y, w tej wierze. Czy to na pewno syn? Właśnie... No nie, bo jego syn to jest Aki drugi. Kim był król Maciej? Nie, on też jest synem, ale... Hmm... Mniejsza z tym. Był pracowity, ambitny i zmienny. Również mistrz filozofii, dbał o jedność ciała i umysłu. Zielarz, znawca jakiejś tam nauki, właśnie naukowiec, badacz. Spisywał swoje przeżycia, był bystry. Niestety pod koniec życia czerpa, cierpiał na ograniczenia jakieś fizyczne i był wychowywany na dworze militarnym. Z tego co tu widzę. dwanaście wojen to już chyba patrzyliśmy, jedenaście ofensywnych, jedna defensywna. Zmarł ze starości.
I tutaj mamy władcę kolejnego, króla Akiego drugiego, zwanego Czosnkowym Królem, który żył lat pięćdziesiąt trzy, rządził tylko lat czternaście, czyli no nie za długo, ale trochę tam powalczył. Pięć wojen ofensywnych, trzy defensywne i również zapił się na śmierć. Widzę, że tu sporo mieliśmy alkoholików. Też już wyznawca nowej religii. Szczery, współczujący, ale chciwy. Twardy żołnierz, strateg, dobry zarówno w ataku, jak i będący agresywnym atakującym. Co to było? Szczerze nie pamiętam tej ikonki. Zakładam, że lubił sobie jakieś rzeczy kupować, jak się nie mylę, ta ikona o tym znaczy. To jest dziwne, bo był chciwy, ale tak mi się wydaje. Lubił alkohol, no i zapił się na śmierć, był bystry i aby się ostresować, opowiadał innym o swoich przeżyciach. Potem mamy jego syna, króla Siewolda pierwszego. No i tutaj mamy długowiecznego władcę, który żył lat siedemdziesiąt trzy, z czego sześćdziesiąt sześć był królem. Prowadził trzydzieści trzy wojny, ale miał ciężko, bo tylko trzynaście ofensywnych, dwadzieścia defensywnych. Zmarł ze starości, co było do przewidzenia w tym wieku. Był obżartuchem, był zmienny, ale był również przebaczający. Doskonały, charyzmatyczny dyplomata. Znał się na dyplomacji, lubił organizować i dobrze znał się na organizacji imprez. Był Augustem. Również nie był dzieckiem królowej, a kochanki króla. Aby się odstresować, lubił jakieś wymyślne posiłki, co pewno się wiązało z jego obżarstwem. Również pod koniec życia stał się niepełnosprawny, ograniczony fizycznie i również jak jego ojciec lubił opowiadać o swoich problemach w celu odstresowania się. Później mamy króla Wicława, który jest wnukiem poprzedniego władcy, czyli no, jego ojciec nie dożył przejęcia władzy i od razu wnuk przejął rządy. I jest to też, nie, to on był pierwszym Rusinem, właśnie, to był pierwszym Rusinem, tak, Siewold, o, już sobie przypominam tą sytuację, bo po prostu gdzieś tam boczna linia była, on utworzył tytuł sam wcześniej, a później po tym, jak jego bracia wyginęli, doszło do tego, że przejął władzę, a już wcześniej stworzył własny, własną religię łomżańsko-rusińską i podobnie już w tej religii, czy religii, kulturze żeśmy zostali. No ale wracamy do króla Wicława, który umarł będąc chory. Żył lat pięćdziesiąt sześć, ale trzydzieści cztery rządził, czyli dość dużo.
Prowadził dwadzieścia wojen, trzynaście ofensywnych, siedem defensywnych. Był zmienny, obżartuch i niecierpliwy. Dość kiepski dyplomata. Znał się i lubił organizować imprezy. Znał się na dyplomacji. Również nie był synem królowej, a kochanki. Był pijakiem, no i pod koniec życia chorował, co doprowadziło do jego śmierci i również lubił zwierzać się ze swoich przeżyć. Następnie mamy króla Wsiewolda drugiego. Wsiewold drugi, no, sześćdziesiąt osiem lat, trzydzieści dwa lata rządził, zmarł ze starości, wojowniczy, dwadzieścia cztery wojny ofensywne, pięć defensywnych. Był sprawiedliwy, pracowity i szczodry, doskonały strateg, znał się na strategii, walczył w sposób uczciwy, był takim honorowym rycerzem, bardzo dobry w organizowaniu imprez, które też lubił. Dobrze walczył na przeprawach, był mistrzem oblężeń, brał udział w pielgrzymce. Był niestety brzydki i również pod koniec życia miał problemy zdrowotne, niemniej jednak umarł ze starości i po nim rządził jego syn, car Henryk pierwszy, Wend, pierwszy piastowski cesarz i też człowiek, który zjednoczył Słowian zachodnich, stając się pierwszym carem. Żył lat sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia dziewięć na tronie i umarł ze starości. Dość mało walczył, było jedynie piętnaście wojen, siedem ofensywnych, osiem defensywnych. Był sprawiedliwy, ufny i pracowity. Dotknięty przez Midasa, czyli super jeśli chodzi o pieniążki. Był architektem, czyli zmniejszał koszty budowy i przyspieszał jej czas. Był również organizatorem imprez, które lubił. Dodatkowo interesował się wszystkim związane z kasą i umiał ją pomnażać. Był początkującym myśliwym, doskonałym organizatorem, administratorem, świętym wojownikiem. No, w przeciwieństwie do swoich przodków, którzy lubili się obżerać dla relaksu, się głodził. Był pielgrzymem, sorki, był również pięknym i geniuszem był także. I żeby się odstresować, również zwierzał się ze swoich przeżyć. Później mamy jego syna, cara Henryka drugiego, bardzo już długowieczny władca. Żył lat siedemdziesiąt, zmarł ze starości, wojowniczy, dwadzieścia cztery wojny, osiemnaście ofensywnych, pięć defensywnych i jedna wielka święta wojna. Rządził lat trzydzieści, był współczujący, ufny i towarzyski.
Również dobry zarządca, nie tak dobry jak ojciec, ale również dobry. Znający się na walce na miecze, doskonały administrator, doskonały jeśli chodzi o zarządzanie pieniędzmi, organizator imprez, które lubił, architekt, święty wojownik, walczący najlepiej w ofensywie, posiadał rodzeństwo, był pielgrzymem, ale był również ojcem krwi i paragonem cnót, czyli po pierwsze poprawił jakby linię krwi naszej dynastii, tak że stała się lepsza i stał się też symbolem idealnego przedstawiciela naszej wiary. Brał udział osobiście w Wielkiej Świętej Wojnie, był dobrze zbudowany, był geniuszem i był przyjemny dla oka. Niestety cierpiał na melancholię. czterdzieści cztery lata rządził, nie, to ten trzydzieści trzy, czyli właśnie czasem ja zresztą ten problem, że przeskakuję, muszę tak sobie to ustawiać. Potem mamy cara Aleksandra. Żył lat sześćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery na tronie, całkiem, całkiem. Również sporo wojen, dwadzieścia jeden wojen, z czego szesnaście ofensywnych, cztery defensywne i jedna wielka święta wojna. Zmarł ze starości. Był skromny, przebaczający i towarzyski. Ale nie przeszkadzało to było być mistrzem szpiegostwa, uwodzicielem. Znał się doskonale na intrygach, lubił dworskie przyjęcia, które też organizował. Posiadał konsekrowaną krew, to dzięki swojemu ojcu, który został paragonem cnót. Również osobiście walczył na Wielkiej Świętej Wojnie. Był piękny, był geniuszem i był dobrze zbudowany. Również pod koniec życia cierpiał na, cierpiał na problemy zdrowotne, które sprawiały, że nie był do końca sprawny i był również poetą. Potem mamy cara Jefimija. Chyba najdłużej, nie, nie, mieliśmy teraz dłużej żyjących carów. Car Jefimij żył lat osiemdziesiąt trzy, rządził z tego pięćdziesiąt, prowadził trzydzieści siedem wojen, piętnaście ofensywnych, dwadzieścia defensywnych i dwie wielkie święte wojny. Zmarł ze starości, no się nie ma co dziwić, jak miał osiemdziesiąt trzy lata. Był zadowolony z siebie, ufny i cierpliwy. Mistrz filozofii, badacz, naukowiec, organizator przyjęć, dbał o jedność ciała i umysłu i również był teologiem. Posiadał konsekrowaną krew, brał udział w pielgrzymkach, aby się odstresować. Zarówno spisywał swoje przeżycia, jak i lubił opowiadać o nich innym ludziom. Oczywiście osobiście dowodził podczas świętych wojen. Był herkulesowo silny, był geniuszem i był piękny, czyli po raz pierwszy mamy komplet najlepszych cech w rodzie. I super! Władzę po nim przejął jego syn, car Sulisław, który żył lat siedemdziesiąt sześć, ale rządził tylko dwadzieścia jeden. Zakładam, że e, dlatego, że jego ojciec żył tak długo. Również troszkę sobie powalczył, bo dziewiętnaście wojen, czternaście ofensywnych, cztery defensywne i jedna wielka wojna. Zmarł oficjalnie ze starości, nic tam mu się złego nie przydarzyło. Był cierpliwy, pracowity, a to jest niecyniczny, paranoiczny. Tak, to jest paranoiczny. Czyli podejrzewał wszystkich. Również interesował się i znał się na szpiegostwie, był uwodzicielem, znał się na organizacji imprez, które też lubił, był mistrzem jakichś tam podstępów, posiadał konsekrowaną krew, był atletycznie zbudowany, był również pielgrzymem, często bywał w burdelach, żeby się odstresować i był znany ze swoich jakichś nietypowych upodobań seksualnych, tak więc uwodził, uchodził za dewianta. Był również piękny, był geniuszem i herkulesowo silny i wychowywał się i zdobył szlify na dworze zarządczym, administracyjnym. Tak jest. Później mamy cara Daniela. Z tego co widzę, nasz najdłużej żyjący car, który żył lat osiemdziesiąt dziewięć, czterdzieści pięć z tego był na tronie, prowadził dwadzieścia sześć wojen, osiemnaście ofensywnych, siedem defensywnych i jedną świętą wojnę. Zmarł ze starości. Budził również chyba przerażenie jako pierwszy z naszych carów, bo tutaj widzę, że wszyscy pozostali byli rządzący raczej w sposób łagodny. Tak jest, czyli car Daniel to pierwszy car, który rządził strachem. No i widać już dlaczego. No, nawet zyskał złośliwy przydomek miły. Był sadystyczny, ale zadowolony z siebie i towarzyski. Ciekawe, jak to się objawiało, towarzyski sadysta. Również był mistrzem filozofii, dbał o jedność ciała i umysłu. Był dobrym, walczącym wręcz mistrzem miecza, badaczem, naukowcem, zielarzem, teologiem. Znał się i lubił organizować przyjęcia. Znał się również doskonale na pieniądzach, posiadał konsekrowaną krew. No, walczył osobiście w Wielkiej Świętej Wojnie, czyli znany był jako święty taki wojownik. Był pielgrzymem, też pierwszą wiedźmą w naszym rodzie, z tego co widzę. Aby się odstresować, spisywał swoje <clears throat> wspomnienia. Był herkulesowo silny, był geniuszem i był również piękny. Na starość nie do końca sprawny i również wychowywał się i zdobył doświadczenie na dworze administracyjnym.
No i mamy cara Przemysława, sześćdziesiąt osiem lat, zaledwie dwadzieścia rządził, znów przez długość życia swojego ojca, ale troszkę sobie powalczył, bo czternaście wojen, z czego dwie wielkie święte wojny, cztery wojny ofensywne, osiem defensywnych, również budził strach wśród swoich poddanych i zmarł również w spokoju ze starości. No i podobnie jak ojciec był sadystyczny. Był również zadowolony z siebie i ufny. Doskonały dyplomata, znał się na dyplomacji, był początkującym myśliwym, lubił organizować przyjęcia, był Augustem, czyli budził dodatkowy podziw wśród swoich poddanych i był również patriarchą rodu, czyli no, był szanowany przez członków dynastii, posiadał konsekrowaną krew, był pielgrzymem, brał osobiście udział w Wielkiej Świętej Wojnie i jak już wszyscy posiadał wspaniałe cechy, czyli był piękny, był geniuszem, herkulesowo silny i lubił zwierzać się innym, aby się odstresować. I nasza ostatnia władczyni i też pierwsza kobieta na tronie, caryca Świętosława, zwana też Polianistką, która zjednoczyła wszystkich Słowian, tworząc superimperium obejmujące Europę no praktycznie od Francji po Kaukaz, łącznie też z Bałkanami, czyli naprawdę supermocarstwo. No niestety od młodości cierpiała na trąd, ale dzięki doskonałej medycynie, jaka była u nas w państwie, potrafiła dożyć sędziwego wieku i kończyliśmy grę, gdy dalej żyła. Była ufna, sprawiedliwa i ułożona, opanowana. Geniusz, jeśli chodzi o finanse. Lubiła imprezy, znała się na pieniążkach, znała się na administracji. Posiadała y, bliźniaka lub bliźniaczkę, z tego co pamiętam to bliźniaka. Posiadała konsekrowaną krew, była pielgrzymką, również komplet cech, czyli bardzo silna, geniusz i piękna. No niestety ten trąd, o którym wspomnieliśmy, i również była wychowana i nabrała doświadczenia na dworze no, administracyjnym. Tak widzimy, jej brat zmarł na jakąś chorobę, miała same siostry, no i tak doszła do władzy. Dobrze, mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz możemy zrobić tak krótki przegląd, kto jak się prezentował. W sumie niedużo mieliśmy tych władców, naprawdę długo żyli. Tak średnia życia to bym powiedział, że Pod między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt, no tak, no byli tacy to poniżej, ale to tylko na początku, później praktycznie każdy już te sześćdziesiąt pięć dożywał. No to jakaś choroba, ale tak to żyli coraz dłużej, a no mówię, ta sześćdziesiąt cztery z trądem, czyli w ogóle super wynik. Oczywiście nasza dynastia legendarna miała osiem tysięcy członków, jak kończyliśmy grę. Graliśmy siedemnastoma władcami i w naszym rodzie istniały sto pięć domów, czyli naprawdę potężny ród, myślę, że najpotężniejszy na świecie. No nic, pozdrawiam i do zobaczenia w innych seriach.